I co ciekawe, przygotowując się do tej prezentacji, dowiedziałem się, że źródłosłowem słowa poruszenie duchowe jest to samo łacińskie słowo, które jest w źródłosłowie słowa uczucia, uczucie. I teraz krótko jeszcze o tych uczuciach wam powiemy, tudzież popracujemy sobie nad nimi, ponieważ... A, bo tutaj rzeczywiście takie kolory dodałem. Ponieważ uczucia są w drodze, bo jesteśmy cały czas na drodze szukania naszych pragnień. Pragnień, które są w nas głęboko wypisane, w których to będziemy odnajdywać odpowiedź na pytanie, kim jestem, w których to spotkam Boga, które później pomogą mi w podejmowaniu decyzji. No i teraz dotarcie do tego, do tego poziomu naszych pragnień, w celu właśnie, w pomocy dotarcia do tych, do tych naszych pragnień, służą nam uczucia jako pewien naturalny język, który w sobie nosimy. Ja nie jestem psychologiem, w związku z tym postaram się mówić jak najmniej psychologii, a jak najwięcej doświadczenia duchowego i tego, jak jezuici mnie prowadzili jeszcze jak byłem licealistą, co mi teraz przypomina, że ojciec Paweł był pierwszym jezuitą, jakiego poznałem w swoim życiu. Prawda? <laughs> Więc <laughs> i, i dałem radę. Więc kilka słów o uczuciach na takiej płaszczyźnie psychologiczno-duchowej z naciskiem na duchową, ponieważ Ignacy odkrywa, że uczucia są pewnym naturalnym językiem, dzięki któremu Bóg może się z nami komunikować. Tak jak nasze ciało się z nami komunikuje przez uczucia, tak? Kiedy jestem głodny, to zazwyczaj jestem sfrustrowany. Kiedy mnie coś boli, to zazwyczaj jestem zniecierpliwiony, smutny. Nasza psychika kontaktuje się z nami przez nasze uczucia, to myślę jest jasne. Tak Ignacy odkrywa, że nasz duch i to, co się dzieje na płaszczyźnie naszego ducha, również możemy odczytać na płaszczyźnie uczuć. To nie znaczy, że, że uczucia znaczy, że Pan Bóg, to nie jest takie przejście, ale że będąc w kontakcie ze swoimi uczuciami, mogę znaleźć poruszenie, które dokonuje się na poziomie ducha. Więc uczucia to jest po pierwsze język komunikacji i to jest bardzo ważne i my to wszyscy wiemy, ale kiedy dochodzi już do samego momentu przeżycia uczuć, to często zapominamy, że to jest tylko komunikat, który przychodzi do mnie z różnych płaszczyzn. Właśnie jestem głodny, a zatem jestem zły i sfrustrowany. To jest tylko komunikat. Po prostu. Że jakaś potrzeba jest niespełniona, w tym momencie potrzeba fizjologiczna. Uczucia mają, dają nam ten komfort, że one odnoszą nam do tego, co jest. I teraz, żeby to wyjaśnić, bo może być tak, na przykład, że ja sobie powiem, nie, ja bardzo lubię swoją pracę, ja bardzo lubię, ono jest w ogóle super, moje życie jest ekstra, nie? Mój szef wcale nie jest taki jak, nie, to tam tylko czasami mu się coś nie udaje. Nie, generalnie relacja, w której teraz jestem, tak, ten związek, nie, okej, ma minusy, ale tak poza tym, c'est très bien po prostu, jak to mówią w Paryżu. Tymczasem nasze uczucia będą oddawać nasz realny stosunek, tak, rzeczywisty stosunek do tego, co jest.
I teraz oczywiście może być tak, że jakby przeżywam coś w sposób nieadekwatny, tak? I tutaj będziemy trochę mówić o lęku, no to też są takie stany patologiczne, tak? Czyli ktoś na przykład widzi, no fobie na przykład tak działają, nie? Przed chwilą tu przechodził pająk, byłem ciekaw, czy ktoś zareaguje. <laughs> No bo idzie pająk i ktoś może po prostu... <laughs> Byłem kiedyś świadkiem takiej sceny, jak moja dobra znajoma poszła, byliśmy w mieszkaniu z jej mężem i dziećmi, ona gdzieś nagle poszła, po czym wbiegła w krzyku, w panice dorosła trzydziestoletnia kobieta, no bo zobaczyła trzy centymetry pająka przechodzącego przez łazienkę, nie? I możemy powiedzieć, no jest to nieadekwatne, ale na poziomie odczucia było to bardzo realne, nie? To było coś, co się realnie w jej, w jej przeżyciu wydarzyło. I uczucia rzeczywiście odnoszą nas do tego, co naprawdę jest w nas, ale jest, nie? Nie mogę sobie powiedzieć, nie, nie boję się jakiejś sytuacji, tak? Nie boję się tego pająka, wcale tak nie jest, wcale nie jestem zły na tego człowieka, jest super. Mogę sobie, o właśnie, mogę sobie powiedzieć, jest super, nie? Cieszę się z mojej pracy, z mojego życia, super. Ale na poziomie uczuć jest mój taki autentyczny, realny stosunek do tego, nie? I tego nie mogę w żaden sposób, mogę próbować to tłumić, ale to później jest niezdrowo, nie polecam. Uczucia nas odnoszą do tego, co jest, nie? I kontakt z uczuciami pozwala mi rzeczywiście zobaczyć, jak ja się w danej sytuacji, w danej relacji, w danym kontekście odnajduję. I co tak naprawdę ta sytuacja we mnie, we mnie dokonuje, nie? I to, co jest ekstra w uczuciach, to to, że kiedy je przeżywamy, o przeżywaniu uczuć sobie za chwilę powiemy, one prowadzą nas do życia. To znaczy, że one finalnie mają nas wypchnąć do tego, żebyśmy w naszym życiu mieli więcej tego życia, tak? Byli bardziej zaangażowani, bardziej rozwinięci. Więc one wszystkie mają de facto nam pomóc. I Pan Bóg tak to ekstra zrobił, że uczucia generalnie mają nam służyć. Do tego, żebyśmy realizowali ten cel, do którego zostaliśmy stworzeni, o tym jeszcze będzie. No i teraz o tym nieszczęsnym przeżywaniu swoich uczuć. Bo to jest mega ważne, a czasami mam wrażenie mega trudne. No i z tym przeżywaniem swoich uczuć to jest tak, że tych uczuć jest całkiem sporo. Mamy wrażenie, że one po prostu no, z każdej strony nas zalewają. Mamy wrażenie, że one po prostu przychodzą, odchodzą, ciężko je ogarnąć. I wydaje mi się, że przeżywanie tych swoich uczuć to jest właśnie taki tajfun, który przechodzi przez nasze życie i on po prostu ma tak przejść i jak już przejdzie, <laughs> to wtedy będzie spokój i wtedy będzie super. Tymczasem w przeżywaniu swoich uczuć, satysfakcja zawsze najdłużej szła, w przeżywaniu swoich uczuć chodzi o coś więcej niż tylko to, żeby właśnie ten tajfun przez nas przeszedł. Tu nie chodzi o to, żeby te wszystkie uczucia sobie też ścisnąć, stłumić i mieć nad nimi kontrolę, bo posiadanie kontroli nie jest przeżywaniem swoich uczuć. W przeżywaniu swoich uczuć po pierwsze chodzi o to, żeby te uczucia nazwać i troszeczkę je uporządkować. Uporządkować właśnie nie znaczy je przycisnąć, skontrolować, ale trochę się z nimi zaprzyjaźnić i trochę się oswoić z tym, że one są i ja mogę im wszystkim nadać podobną wartość, w sensie, że to, że przed chwilą Przed chwilą ból i satysfakcja i furia były dominującym tutaj obrazem, no to nie znaczy, że nie dzieje się jeszcze wiele innych rzeczy, które może na pierwszy rzut oka mi się jakoś tak nie pojawiają. Po drugie, w przeżywaniu swoich uczuć, oprócz tego, że ja sobie w jakiś sposób obserwuję i robię z nich taki właśnie krajobraz, próbuję odnaleźć te, które są gdzieś tam ukryte, które właśnie nie, nie wychodzą na pierwszy plan, ja mogę sobie pozwolić zobaczyć, że one wszystkie de facto są dobre. Chociaż trudne czasami, ale one wszystkie, tak jak mówiłem, chcą mi pomóc. One wszystkie chcą w jakiś sposób, no właśnie, nie? Coś mi po prostu powiedzieć, coś mi zakomunikować. Więc w przeżywaniu swoich uczuć, w przeżywaniu tego wewnętrznego świata, który mam, który może mi pomóc odnaleźć drogę do moich pragnień, głębokich pragnień, zacząłbym właśnie od tego, żeby w pierwszej kolejności trochę się na to wszystko przyjrzeć. Troszkę się przyjrzeć temu, że tam coś rzeczywiście się dzieje i że chociaż wydaje się czasami to strasznym tajfunem, którego nie da się, albo właśnie który próbuje skontrolować, tak, uporządkować, wydzielić czas na to, że tutaj to możemy zrobić, tego nie możemy zrobić. No właśnie, w pierwszej kolejności sobie to spokojnie się temu przyjrzeć. Dalej później spróbować zobaczyć, że to wszystko chce mi jakoś pomóc, a jeżeli ciężko mi tak na to spojrzeć, no to zobaczyć to, że ciężko mi tak na to spojrzeć, nie? I spróbować sobie zobaczyć, co te uczucia, do czego mnie one prowadzą. O. I teraz przeżywanie swoich uczuć to nie znaczy, że jak teraz jestem sfrustrowany i zmęczony, w sensie nie jestem, ale gdybym był sfrustrowany i zmęczony, to teraz bym okazywał to namiętnie, no bo jestem sfrustrowany i zmęczony, a zatem nie będę udawał, że nie jestem sfrustrowany i zmęczony. No nie, no to jest podejście mojej, moich siedmioletniego mojego bratanka, który jak jest zniecierpliwiony, to idzie i krzyczy. Ma siedem lat, <laughs> życie go, <laughs> życie go przygotuje. <laughs> Przeżywanie swoich uczuć to jest taki wewnętrzny stan zgody na to, że to uczucie jest, nie? I kiedy przestan- mam takie swoje doświadczenie, nie? Że kiedy pozwalam, żeby to uczucie we mnie miało swoje miejsce, no to ja mogę sobie je przeżywać i to nie wpływa za bardzo na moje codzienne funkcjonowanie, tak? Ja mogę być smutny, zły, podekscytowany, radosny, zmęczony, rozdrażniony i okej, to będzie jakoś na mnie wpływać, ale to im bardziej będę się temu przyglądał i pozwalał, żeby to miało miejsce, tym mniej to będzie takim uczuciem, które będzie mnie teraz dominować. Że ja teraz muszę być rozdrażniony i świat musi o tym wiedzieć, nie? I nie mogę wyjść na jakieś spotkanie, bo jestem, nie wiem, w bezradności albo we furii, nie? Właśnie przeżywanie tych moich uczuć jest takim trochę oglądaniem sobie obrazu właśnie z dystansu, ale pozwalaniem, żeby on we mnie pracował, nie? I z czasem, z czasem widzę jakieś uczucie i okej, dobra, nie? Mogę sobie zadać pytanie, o co on chce mi powiedzieć. Jest taki model psychologiczny porozumienia bez przemocy, wymyślony przez amerykańskiego psychiatra oczywiście. I on mówi o tym, że uczucie komunikuje mi o jakiejś niespełnionej potrzebie. Więc mogę sobie zadać pytanie, jaka potrzeba jest teraz spełniona albo niespełniona, że to uczucie się pojawiło. Ale chodzi o to, żeby to uczucie zobaczyć jako coś, co ma mi de facto pomóc. No i że już lądujemy w bloku pierwszym, To rozdam wam teraz koło uczuć. Weźcie sobie po jednym. Później wam powiem, co z nim zrobić. Na razie je miejcie. Jak się okazuje, tych uczuć jest trochę więcej, niż by się spodziewało. Nie, że jest tylko wstyd, strach, gniew, radość, smutek, a tu jednak. No i tak jak mówiłem, te uczucia trochę mają nas doprowadzić, mają nam pomóc spotkać się z naszymi najgłębszymi pragnieniami. One są trochę takim kompasem, nie? Jak idę sobie w jakimś kierunku i rodzi się we mnie uczucie zagrożenia, niepewności, lęku, złości i tak dalej, no to znowu mogę zapytać się, dlaczego to uczucie we mnie się, znaczy, co ono chce mi powiedzieć? Do czego ono chce mnie doprowadzić? To wcale nie oznacza, że jestem na złej drodze, jeżeli jest mi źle. Też nie oznacza, że jestem na dobrej drodze. Ale coś po prostu we mnie zaczyna rezonować, tak? Rozważaliście tę historię, wizualizowaliście sobie tę historię waszego życia. No i bardzo dziękuję. Jakiś wewnętrzny stan, mam nadzieję, w was się zrodził. Więc teraz zrobimy sobie taki szybki, tak jak mówię, Mentimetra zrobimy może po przerwie, zobaczymy. Teraz zrobimy sobie taki szybki przestrzał przez tak zwane podstawowe rodzaje emocji według Paula Ekmana, żeby zobaczyć, że one wszystkie chcą nam pomóc. One wszystkie chcą nam pomóc. Więc najpierw radość, uczucie, które, którego jesteśmy fanem, którego, jak zresztą Ekman mówi, poszukujemy najchętniej. <laughs> Nie wiedzieć czemu. Oglądaliście W głowie się nie mieści? No to będziemy mieć powtórkę z rozrywki. <laughs> Że właśnie nie miałem praw autorskich, więc nie chciałem wrzucać zdjęć, ale jakby jesteśmy w, jesteśmy w centrali, że tak powiem. Kulki będą się przetaczać. No i radość, jak myślę, że nie trzeba tłumaczyć, że radość jest uczuciem, które działa na naszą korzyść i chce nam pomóc. No jakby szukamy, jak sobie wejdziecie w półkę radość, to jest całkiem dużo fajnych stanów wewnętrznych, które byśmy chcieli sobie przeżywać i one sprawiają rzeczywiście, że nas pcha do życia, tak? Że my chcemy być zaangażowani, że właśnie my korzystamy sami z tego, co robimy, tak? Pamiętam, jak byłem wolontariuszem, maturzystą będąc wolontariuszem w świetlicy socjoterapeutycznej. Trudna, trudny background, no bo dzieci z różnych trudnych rodzin, z różnych trudnych historii przychodziły tylko na kilka godzin, więc też mieliśmy takie poczucie, że niewiele możemy zrobić. Więc dużo pracowaliśmy, żeby te cztery pięć godzin były dla tych dzieciaków czasem takim ekstra. I pamiętam, że z moją przyjaciółką, z którą jeździliśmy do tej świetlicy, wracaliśmy zawsze bardzo zmęczeni, około dwudziestej, wymordowani praktycznie, ale dużo właśnie uczuć z tej kategorii w nas było, bo sami zaczęliśmy czerpać z tego, co robimy, nie? No i to trochę naprowadziło mnie na szukanie tych moich pragnień. Że pracowałem w tej świetlicy socjoterapeutycznej, widziałem, że oprócz zmęczenia takiego po prostu, no bo pracowałem tam, jest we mnie dużo właśnie pokoju, wolności, siły, mocy. Nie? I zacząłem widzieć, że jest we mnie jakieś pragnienie głębokie, które zaczyna ożywać, kiedy ja pracuję w tej świetlicy, co poznawałem na płaszczyźnie uczuć. Nie? Dlatego mówię, że uczucia są takim kompasem. Więc tu się nie będę zatrzymywał, to wiem, o co chodzi. Natomiast inne uczucia, nie wiedzieć czemu jest tylko jedno, które jest takie pozytywne, a reszta generalnie jest do pokochania w bólach rodzenia, ale one też chcą nam pomóc. One też chcą nam coś pomóc. No i na przykład taki wstręt.
Oprócz takiego czysto fizjologicznego odruchu, który miał nam pomóc yy, uniknąć zagrożenia zakażenia się jakimś syfem, za przeproszeniem, jest też, co ciekawe, tutaj macie, jest ten moment, możemy doświadczać wstrętu i obrzydzenia, kiedy widzimy coś, co moralnie nas odrzuca, nie? Kiedy widzimy coś, co moralnie jest dla nas nie do przyjęcia. I to trochę tak jak na tym fizjologiczno-ewolucyjnym mechanizmie, tak? Czyli coś obrzydza nas coś, co może być zagrożeniem właśnie jakimś chorobowym, tak? Pierwsi ludzie, czy tam u zwierząt to fajnie widać, nie? Jak zwierzęta unikają miejsc, nie chcę powiedzieć brudnych, bo raczej nie unikają miejsc brudnych, ale tam, gdzie, że jak widać w zachowaniu zwierząt, że one mają taki odruch właśnie obrzydzenia, wstrętu wobec czegoś, co może być ewentualnym czynnikiem zakaźnym. No i zobaczcie, że w naszym przeżyciu takim moralnym również możemy doświadczać takiego wstrętu wobec czegoś, co jest zupełnie sprzeczne z naszą taką etyką, z naszym kodem moralnym. A zatem wstręt chce nam pomóc poinformować nas o tym, że przestrzeń, w której się znajdujemy, w jakiś sposób no, prowadzi do jakiegoś, w cudzysłowie, zakażenia, nie? Że jest to jakaś przestrzeń, na którą my się nie zgadzamy. Jest to jakaś przestrzeń, która jest sprzeczna z tym, kim ja jestem. Nie? I oczywiście możemy zastanawiać się teraz. Widziałem wielu ludzi, którzy czuli wstręt do kościoła. No i okej, nie? Trzeba, trzeba, można zobaczyć, z czego to, do czego to uczucie mnie prowadzi, nie? Jakby co ono chce mi powiedzieć, ale jednak zobaczyć, że wstręt chce mi pomóc. On chce mi pokazać, tu się dzieje coś, co jest wbrew to ciebie. Więc wstręt chce nam pomóc. Smutek. Smutna, wszyscy wiemy. Smutek jest znowu pięknym uczuciem, trudnym w przeżyciu, ale no właśnie, ja pamiętam, jak przeżywałem swój trzeci tydzień, trzeci tydzień ignacjański, to jest osiem dni kontemplacji śmierci Jezusa, męki śmierci Jezusa, więc wszyscy mówią, że dolina załama, generalnie depresja, bo Jezus cierpi, później jest ukrzyżowany i tak się kończą rekolekcje. Tymczasem ja miałem takie głębokie przeżycie, że jestem z Jezusem w Jego smutku i finalnie to daje mi jakieś poczucie piękna i życia właśnie. Nie piękna w znaczeniu estetycznym, tylko jakiegoś takiego wewnętrznego doświadczenia, że ten smutek, który przeżywałem, on finalnie zrodził we mnie więcej wrażliwości. I ja bym zachęcił nas, żebyśmy smutek w taki sposób czytali. Ponieważ smutek dotyka wrażliwości w nas. Kiedy przeżywam jakiś smutek, no to oprócz tego, że jest to trudne doznanie, to on z czasem będzie pokazywał, że we mnie jest jakaś wrażliwość na stratę, którą doświadczam, a zatem przeżywam smutek. Że jest we mnie jakaś tęsknota. I tęsknota i wrażliwość to są dwa takie wewnętrzne stany, które świetnie pomagają nam zidentyfikować nasze wewnętrzne pragnienia. To mówię z doświadczenia. <laughs> Że kiedy pozwolę sobie przeżyć ten smutek, tak, czyli pozwolę, żeby on we mnie brzmiał tak, jak on tego chce, ale nie pozwolę mu się zdominować na tyle, na ile mogę, nie?
Pozwolę, żeby dotknął jakiejś wrażliwości we mnie i tęsknoty, to wtedy zobaczę, co jest moim pragnieniem, nie? Jakby jakie pragnienie we mnie wybrzmiewa. No bo jest we mnie jakaś przestrzeń wrażliwości i tęsknoty. Więc smutek jest super. Co wiemy po filmie W głowie się nie mieści oczywiście. Bardzo naukowej <laughs> pracy wydanej przez Pixar. Nie? Smutek jest uczuciem, które chce im pomóc pokazać, że jest we mnie jakaś przestrzeń wrażliwości i tęsknoty. Kolejnym super uczuciem, które chce im pomóc, jest złość. Tym razem w fioletach. I złość w takim ewolucyjnym czysto kluczu, byśmy mogli przeczytać, jest stanem wewnętrznym, który pcha mnie do takich reakcji ucieczki albo, albo obrony, tak? Walka lub ucieczka, o tak się mówi. I złość jest znowu mega, mega ważnym komunikatem, że moje granice wewnętrzne, tudzież zewnętrzne, są przekraczane i złość daje mi ten wewnętrzny napęd, żeby się ich bronić, żeby je zaznaczać. Nie? I tu nie chodzi o to teraz, żeby być przemocowym, tylko żeby w gniewie, w złości bronić tego, kim jestem. I dla mnie to jest w ogóle duchowe doświadczenie, słuchajcie. Ja pamiętam, jak pierwszy raz zobaczyłem gniew jako takiego, takie narzędzie, które Bóg mi dał, żebym bronił tego, kim jestem i bronił tego, co jest dla mnie ważne. No to ja się przez tydzień nie mogłem nadziękować na modlitwie. Że ja, że ja myślałem właśnie, nie? Miałem takie wyobrażenie, że Bóg tu przyjdzie, mnie obroni, da mi jakąś, nie wiadomo jaką siłę, żebym bronił siebie. I nagle zobaczyłem, że wszystko, czego potrzebuję, żeby bronić tego, kim jestem, mam już pod ręką. Bo Bóg daje mi to doświadczenie, ten naturalny język gniewu i złości, żebym bronił tego, co jest dla mnie ważne. I znowu, w temacie naszych pragnień to jest mega, mega fajne narzędzie zobaczyć, w jakich sytuacjach czuję złość i gniew, jaki odcień przyjmuje złość i gniew, bo jak się okazuje, jest tego całkiem sporo, nie? I zobaczyć, w, którym, w którą stronę to mnie, do czego to mnie zapcha, do ucieczki czy do walki, nie? I jak ja to przeżywam, jak ja sobie z tym radzę. Niemniej jednak złość pod tym względem jest ekstra. Polecam. Oczywiście przeżywana w sposób konstruktywny, taki właśnie, który prowadzi mnie do tego, że ja bronię tego, co jest dla mnie ważne, nie? Dalej mamy strach. Bardzo ważne rozróżnienie, że lęk to nie jest to samo, co strach. O lęku będziemy mówić sobie po przerwie. No i strach znowu jest podobnym uczuciem, które prowadzi nas do stanu walka-ucieczka, ale raczej bardziej w stronę ucieczki. No i jest to ewolucyjny bardzo mechanizm, nie? Widzę zagrożenie, uciekam. Widzę zagrożenie, czuję strach. Strach pcha mnie do tego, żebym bronił siebie. No i strach też jest super, bo często w naszym życiu możemy doświadczać takiego stanu, albo przeżywać taki, albo mieć takie wyobrażenie, że tu chodzi o to, żeby teraz z mieczem przed siebie, nieważne co się dzieje, w ogóle się nie zatrzymywać. Tymczasem strach jest takim uczuciem, które komunikuje mi, wiesz co, może mm, Może jednak dzisiaj nie. Może, może nie idźmy na kolejną walkę. Może nie musimy, nie? Może jakby zadbajmy o siebie. Poczekaj, może nie. To, to wcale nie musi przynieść nam korzyści, nie? I jest coś takiego, że taki wewnętrzny stan, oczywiście możemy za dużo przeżywać takiego stanu, nie, nie, nie muszę się narzucać, jest okej. Średnia krajowa, eh, minimalna, też super, słuchajcie w ogóle, się mną nie przejmujcie. Właśnie pamiętam, jak zacząłem moją pierwszą pracę w transporcie i wtedy miałem takie wyobrażenie o swoim życiu, że byle znaleźć pracę. <laughs> Nieważne co, na jakich zasadach, po prostu byle ją mieć. No i moi szefowie, jak to w transporcie, to byli chytrzy goście i oni nie jednego takiego leszcza zjedli. No więc ja przychodzę na rozmowę kwalifikacyjną, taki po prostu, że tak, ja tu oddanie dla firmy, tu rozwój, tu wszystko, jestem gotowy na wszelkie poświęcenia. I oni wyczuli, że mają leszcza przed sobą i mówią, to co? Umowa na zlecenie, no to był, czekajcie, dwa tysiące siedemnasty rok, no to mówię co? Umowa na zlecenie, dwa tysiące miesięcznie, no tysiąc osiemset może. A ja byłem taki, nie, panowie, nie przejmujcie się zupełnie, nie. No, <laughs> więc, więc to nie chodzi o to, żeby na każdym kroku tak odpuszczać, ale strach rzeczywiście może być uczuciem, które będzie nam mówić, zadbaj o siebie, nie? Możesz z tego, możesz tutaj nie, nie przynieść korzyści ci ta sytuacja, możesz ponieść szkodę, o. No i może warto czasami zobaczyć, że ten strach nie jest tylko po to, żeby nas hamować nam rozwój, ale właśnie, żeby trochę ochronić, wycofać się z czegoś, co może mi zagrażać. Więc on też komunikuje mi o czymś ważnym, o tym, że sytuacja może przynieść zagrożenie. Ja mogę spokojnie sobie go przeżywając, zobaczyć, czy ja chcę podjąć to ryzyko, czy nie. I nie ma w tym czasami nic złego, że podejmę to ryzyko i nie ma w tym nic złego, że tego ryzyka nie podejmę. Muszę zobaczyć, czy to jest ostatnie uczucie, czy jeszcze jest jakieś... Jest jeszcze jedno, którego nie było w filmie. <laughs> Zaskoczenie. To jest w ogóle ciekawe. Jak przygotowałem tą prezentację, zobaczyłem, że zaskoczenie jest podstawowym uczuciem. No więc takie zostawię po prostu. <laughs> Aczkolwiek, kiedy patrzę sobie na przestrzeń naszych pragnień i szukanie tych naszych najgłębszych pragnień, no to właśnie jest to bardzo ciekawa intuicja, że zaskoczenie, ten stan wewnętrzny zaskoczenia jest doświadczeniem tego, że, że nasze pragnienia właśnie nie są, nie są planem na nasze życie, bo plan na nasze życie jest ustawiony i w momencie, jak się zmienia, no to właśnie przeżywam zaskoczenie, ale to nie sprawia, że moje pragnienie, moje najgłębsze pragnienie się zmienia, nie? Wydaje mi się, że uczucie zaskoczenia prowadzi trochę do tego, że ja mam w sobie gotowość do, do modelowania, do zmiany moich planów, które mogą, które są realizacją moich wewnętrznych pragnień. Nie? Zaskoczenie sprawia, że dana sytuacja, ona cały czas prowokuje we mnie refleksję, zdolność do adaptacji albo zdolność właśnie walki o siebie. I dlaczego te uczucia są ważne? Oprócz tego, że one wskazują nam trochę Właśnie są kompasem do naszych pragnień. One są ważne dlatego, że one pchają nas do tej pełni życia, o której mówiliśmy sobie w opisie z rodzaju. Nie? Że Bóg stworzył nas, żebyśmy dawali życie dalej, żeby to życie, dawanie dalej nas karmiło i żeby to wszystko miało w sobie wymiar piękna i dobra. I w naszych uczuciach, w przeżywaniu głębokim naszych uczuć odnajdujemy wszystkie te trzy elementy, a dowodem tego jest to, że Jezus przeżywał tak swoje emocje. I nie wiem, czy oglądaliście serial The Chosen. No, oglądaliście serial The Chosen. Wszyscy oglądaliśmy serial The Chosen, <laughs> przyznajmy się. Niemniej jednak tam, oprócz wielu innych pięknych rzeczy, jest super okazane to, jak Jezus bardzo w sposób piękny i bogaty i dający życie przeżywa swoje uczucia. Na przykład ten print screen ze sceny, kiedy Jezus dowiaduje się o śmierci Łazarza i przed wejściem do wioski, jak to ewangelista Jan mówi, Jezus zapłakał. Nie? I przeżywa trudną emocję, przeżywa trudny wewnętrzny stan, ale finalnie on go prowadzi do życia, do tego, że Jezus jest w tym smutku, w tym doświadczeniu bólu, jest coraz bardziej sobą. Nie? Jakoś i łączy się jako człowiek, przeżywa to wszystko i do końca, jak to mówi, wypełnił życie. Nie? Jak to mówi na krzyżu, wykonało się, nie? Wypełniło się. Dlatego tak jakby ważne jest, żeby, żeby mieć kontakt z tymi uczuciami i pozwalać sobie je przeżywać. Teraz tyle. Jesteśmy prawie, że jesteśmy, kurczę, tylko minutę posunięci. Mamy teraz przerwę do jedenastej trzydzieści jeden, która będzie miała, ta przerwa będzie miała miejsce